Dzień dobry. Ja jestem Jan Claiho, to jest kolejny informacyjny filmik, ponieważ troszkę mi się plany zmieniły. W tle słyszycie muzyczkę głównego menu Last Epoch, sezon drugi, Tombs of the Erased. Taka sytuacja. A to dlatego, że zmienia się znacząco ramówka na cały miesiąc w czerwcu. Z powodów, które już wyjaśniłem, znika Warframe. Zapowiadałem, że zastąpione zostanie, Warframe zastąpione zostanie World of Warships i tak będzie, ale we wtorki i w piątki będzie tylko jeden meczyk z World of Warships. Niezależnie od tego, jaki on tam będzie długi. Natomiast we wtorki dodatkowo wchodzi Last Epoch i w piątki też wchodzi Last Epoch, więc e, bieżąca ramówka od przyszłego tygodnia będzie wyglądała następująco. Poniedziałek Path of Exile jeden. We wtorek Last Epoch i World of Warships. W środę Elder Scrolls. E, na, na ten moment Morrowind, jak skończymy, to będą dalsze e, części. W czwartki World of Warships, w piątki Last Epoch, World of Warships i Avernum jeden. W soboty Path of Exile dwa, przynajmniej dopóki nie skończymy fabuły, potem prawdopodobnie będzie co innego. Albo Last Epoch, albo Warframe jak wróci. Zobaczymy. Zobaczymy, czy Last Epoch w ogóle się przyjmie, czy ktoś to będzie oglądał, przynajmniej parę osób. To jest taki eksperyment z mojej strony. I w niedzielę World of Warships. Także tak będzie ramówka. Ona też będzie zaktualizowana na, w opisie tego kanału, więc będziecie sobie mogli sprawdzić. Warframe wraca dopiero w lipcu. Nie wcześniej. Najpierw ten, najpierw musi się skończyć ten bieżący event L G B T-owy, który tam jest uskuteczniany, a potem ja dopiero będę kontynuował serię z Warframe. I taka będzie ten, na ten, tak, tak to będzie z mojej strony i za każdym razem, kiedy będzie jakiś tego typu event w jakiejś grze, no to ta gra na, na czas tego eventu będzie wylatywała z ramówki. Ponieważ nie zamierzam przyczyniać się do promocji czegoś takiego, ponieważ promocję pewnych elementów związanych z L G B T uważam za przestępstwo, a ja do tego ręki przykładać nie mam zamiaru.
I mało mnie interesuje, co kto na to. Powiem tak to. Będę to powtarzał za każdym razem i zdania nie zmienię. Ja wiem, że Warframe jest specyficzną grą, ja wiem, że do pewnego stopnia to jest wpisane w tą grę, ale na szczęście jest wpisane w taki sposób, że nie, jest, nie bije to jakoś bardzo po oczach. Natomiast jeżeli jest bardzo konkretny event, który jest w konkretny sposób dedykowany tego typu zjawiskom, no to sorry. Oczywiście jest, y, są eventy chińskiego Nowego Roku, które są dlatego, że Chiny mają potężną siłę finansową i nie ten, i Warframe nie może tego y, zignorować. Są też eventy noworoczne, ten, są też eventy Bożego Narodzenia, ale tak naprawdę powiedzmy sobie, w dzisiejszych czasach Boże Narodzenie to nie jest święto chrześcijańskie, to jest, to jest święto komercyjne. Skomercjalizowane skrajnie i z, y, to, co się dzieje w przestrzeni publicznej z chrześcijaństwem, z korzeniami Bożego Narodzenia nie ma nic wspólnego. Wręcz pojawiają się pomysły, żeby zmienić nazwę, żeby to nie biło, to, żeby to przebrzydłe chrześcijaństwo nie biło po oczach, więc trudno mi mówić tu o jakiejś równowadze, ale nie o tym to ten, nie o tym chciałem mówić. W każdym razie tak to będzie wyglądać. Taka będzie ramówka. Ona będzie wyszczególniona, tak jak już mówiłem też w opisie kanału, więc tam sobie możecie sprawdzić, kiedy, jakie odcinki będą wychodzić. I postaram się trzymać tej, tej y, ramówki, żeby nie było jakichś nieprzyjemnych niespodzianek, ale w razie jakichś, ten, w razie jakichś poślizgów czy coś takiego będę oczywiście informował, nie reformował, informował Claiho. Także tak to wygląda. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek. Zapraszam do oglądania serii z Last Epoch. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł. Yy, nawet jeżeli yy, nie mieliście styczności, no to myślę, że warto obejrzeć, żeby zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy, powtarzam, yy, gracza stricte casualowego, kogoś, kogo nie interesują różne super buildy i tego typu rzeczy. Nie na tym moja gra polega. Więc yy, myślę, że będzie to troszeczkę inna seria niż yy, w tego typu grach zazwyczaj yy, są, bo tutaj Jak będzie nam szło dobrze, to będzie szło dobrze, jak nie będzie szło dobrze, to będziemy myśleć, dlaczego nie idzie dobrze i co poprawić. Tak jak zawsze, tak? Tak jak robię w Path of Exile dwa, tak jak robię w Path of Exile jeden. Jak będzie mi źle szło, to będę narzekał. Będę obsztorcowywał twórców, jeżeli coś będzie e, nie szło. Będę zwalał moją głupotę na twórców, tak, bo zawsze tak robię. Także zobaczymy, na ile Last Epoch jest przyjazna dla takiego stricte casualowego gracza, na ile można w tą grę tak sobie po prostu pograć w wolnym czasie, bez spinania się o cokolwiek, tak? Jeżeli coś tam odkryję, coś, coś, coś wyda mi się ważne, to będę oczywiście też o tym mówił, więc jeżeli ktoś nie wie nic o Last Epoch, to myślę, że to będzie seria dla niego, ponieważ będzie mógł sobie poobserwować, jak radzi sobie z grą ktoś, no kto w, w tą grę tak naprawdę y, ja Last Epoch po raz pierwszy uruchomiłem ponad rok temu i dosłownie pograłem może z pół godziny, może godzinę i na tym się moja gra skończyła. To jeszcze był pierwszy sezon, sama począ- sam początek pierwszego sezonu. E, także taka sytuacja. E, I, e, a w, te, w tej chwili będziemy grać w sezon drugi. Także e, ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w nowej serii.